Dobra, cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dalej jesteśmy tutaj przy tej suszarce. Będziemy sprawdzać kolejny program. Ile nam pobierze prądu. Słuchajcie, mieliśmy tutaj w pierwszym teście mieliśmy miks. Pobrało zero przecinek siedem kilowatogodziny, ale po otworzeniu bębna i sprawdzeniu po prostu ciuchy nie do końca były wyprane. Ja Wam pokażę, ile czasu to zajęło. Tak? Taki miksik miał sto pięćdziesiąt cztery, więc pomyślałem sobie, że jeśli by dłużej to chodziło, no to byłoby fajnie. No i znalazłem taki program. O, taki do prasowania. dwie godziny dwadzieścia, no to jest tam dwadzieścia cztery minuty dłużej yy, by suszyło. dwadzieścia dwie, dwadzieścia cztery minuty dłużej, więc sprawdzimy ten teścik. Yy, mamy tutaj liczniczek skasowany, tak? Zobaczcie, jest minutka minęła, tak, skasowany. Yy, co jeszcze tutaj mamy? Nic nie mamy. O, kilowatogodziny, coś tutaj, musimy to zrestartować. Dobrze, czekajcie, to jest kilowatogodziny, bo ja nie widzę. Nie, to wat ile pobiera przy włączeniu. Kilowatogodziny mamy zero. Zobaczcie, ja Wam jeszcze pokażę po włączeniu, ile to pobiera. O, jeden przecinek trzy wata pobiera, jak jest tylko włączona, tak? Dobra, zero kilowatów i jedziemy na ile tych wat będzie pobierało. Tak, bo musimy to sprawdzić. jeden i trzy przy włączeniu, przy ustawieniu właśnie takim do prasowania, tak? To co, to jedziemy, nie? O, ruszyło. Dobra, tam się suszy, a my się widzimy za dwie godziny. Także zobaczymy, ile to prądu pobrało dalej, tak? To oczywiście jest suszarka z pompą ciepła, więc no, będziemy sprawdzać, tak? Każdy program. Także widzimy się za dwie godziny dwadzieścia minut. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Pranko się, pranko, suszarko się skończyło do prasowania, tak? Zobaczmy, ile to trwało. Zobaczmy. trzydzieści siedem minut. Miało dwie godziny być. Widocznie szybciej się wysuszyło, nie wiem. Może ciuchy nie były takie mokre. Tak? Zobaczmy, ile to pobrało prądu. Zobaczcie. Czekajcie. Napięcie, tutaj ampery. O, czekajcie, bo ja patrzę normalnie, a nie przez telefon. Tak? Widzicie? Tyle pobiera. I ona pieprzy, dopóki wyłączymy i dopóki ją y, dwie dziesiąte kilowata. Tak? Kilowatogodziny, dwie dziesiąte. Jo. Czyli widzicie, yy, im suchsze ciuchy, tym lepiej. Nie? Dobra, słuchajcie, wyłączamy.
I otwieramy. Więc sami widzicie, yy, niby czas miał być dłuższy, dwie godziny i dwadzieścia dwie minuty, a zrobiło się w trzydzieści dziewięć minut, trzydzieści osiem, zobaczcie, w trzydzieści osiem i dwie dziesiąte kilowatogodziny. E, dlaczego tak się zrobiło? Ciężko mi powiedzieć, nie wiem, może to jest zależy od ciuchów, jakie były i jak szybko one się wysuszyły. Sprawdźmy, jak one... No nie, no, są niektóre suche, niektóre mokre. Dobrze, włączmy jeszcze raz. Nie ma co tu świrować zrębiny. Tak. Jo. Dobrze, włączmy jeszcze raz. Niech idzie jeszcze raz. Sprawdzimy, co to będzie za... Bo to jest eko. Więc zobaczymy, co to będzie dalej się działo. No, panie, pal się. Nie wiem, ono... O, może potrzebuje czasu jakiegoś tam, tak? Dobra, niech dalej suszy. Puścimy drugą. Mm, tak jak widzicie, dwie dziesiąte kilowatogodziny, trzydzieści dziewięć minut, nie? No. Dobrze, niech dalej się suszy, bo jedne ciuchy są suche, drugie mokre. Muszę to wszystko rozprasować i muszę tutaj wszystko po-, popatrzeć, żeby po prostu miks, że tak powiem, bo tutaj jest ustawione na bawełnę, a my musimy dobrać miks, więc nie wiem, może syntetyki bardziej, tak? Będziemy sprawdzać, będziemy sprawdzać, także ten, y, do prasowania, no nie sprawdził się, tak? Y, bawełna do prasowania nie sprawdziła się, więc będziemy następną, tą do, dokończymy, a następną, e, że tak powiem, teścik zrobimy na syntetykach, tak? Może będzie dłuższy czas, nie wiem, trzy godziny czy coś, żeby to po prostu było suche, nie? Dobra, a my co, widzimy się, jak to znowu mi zagra tutaj, bo ona tutaj śpiewa, więc zobaczymy, ile pobrało znowu i w jakim czasie to dalej suszyło, nie? Dobrze, także widzimy się za jakiś czas. Dobra, słuchajcie, znowu jesteśmy. Jo, skończyło się. Ile? Pół godziny chodziła. Znowu. Pół godziny chodziła, czyli na godzinę zero cztery pobiera kilowatogodziny. Czyli co, krótko mówiąc, suszareczkę. Jeszcze inne programy sprawdzimy, ale już widzę, że będzie raczej podłączona do off-gridu. Tak, tak samo pralka ta nowa też się sprawdzimy i mam nadzieję, że będzie podłączona do off-gridu, bo jak nie, no to będę musiał oddzielne kable ciągnąć do gniazdka, nie? Dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmiku. Suby, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym. No i co? I widzimy się w kolejnych odsłonach, także trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć.